Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku z okolic Milicza na Dolnym Śląsku, konkretnie to z Piękocina, mojej ulubionej podgrzybkowej miejscóweczki tutaj w okolicach. Jestem po tygodniowym urlopie w Grecji, strasznie ciekawa, co tutaj się dzieje. Mm, obserwowałam oczywiście, będąc w Grecji, prognozy pogody tutaj, mam jeszcze tydzień urlopu. No nie wyglądało to jakoś super obiecująco, jak chodzi o opady, ale nie mam pewności, bo po drodze widziałam trochę kałuż, tu w lesie jest dosyć przyjemnie, yy, mokrawo, natomiast po drodze często yy, w miejscowościach stoją i sprzedają podgrzybki, nie było nikogo widać, ale jestem kilka minut i już widzę jakieś podgrzybki, w tym jednego bardzo ładnego, co skłania mnie do nakręcenia filmiku. Zobaczymy, co się będzie dalej działo, a jutro ruszam poza Dolny Śląsk, już na grzybową część urlopu. Będę informować, co się będzie działo, a póki co zapraszam jeszcze tutaj na spacer po lasach Dolnego Śląska. Przy aucie widziałam jednego pana już z takimi starymi podgrzybkami brunatnymi, ale mi się na szczęście udało trafić jeszcze na takie dosyć przyzwoite, bo bałam się, że już jest klimat końca, ale ładne sztuki się jeszcze trafiają. Nie takie jak ostatnio, jak tutaj nagrywałam. Takie już troszeczkę większe, ale również takie śliczne beczułeczki podgrzybkowe, jak ten tutaj. Ej, no chyba jeszcze można trafić na coś ładnego. Raczej już takie średniaki i to do tego lekko przymrożone, ale cały czas jeszcze trafiają się też te ładne beczki. Z maślaków udało mi się dzisiaj znaleźć już maślaki żółte, czyli te, które rosną pod modrzewiami. A tu mam pierwszego swojego tegorocznego maślaka pstrego. Oba są jadalne. No i jeszcze jeden maluszek. Maślak pstry. Ja lubię te grzyby szczególnie za ich zapach piękny. A więc jeszcze raz w tym roku będzie jedzony siedzuń sosnowy. Jeden z moich ulubionych grzybów, taki, który zaczyna się gdzieś tam w połowie sierpnia przeciętnie i nie za długo trwa sezon na tego grzyba. Kiedyś był pod ochroną, ale od jedenastu lat nie jest, dokładnie od dwa tysiące czternastego roku, a mamy dwudziesty piąty. Pięknie pachnie, tak orzechowo, sosnowo. Cudowny, uwielbiam go, chrupki.
Zdecydowanie cieszy mnie to znalezisko. Rośnie pod sosną głównie, chciałam już powiedzieć zawsze, ale jednak jak doczytałam to i wy mnie też informowaliście w swoich komentarzach, można na nie trafić też w daglezjach, a doczytywałam też na takim bioforum, że i w świerkach podobno. Siedzuń sosnowy. Pięknie mi tu pachnie. Często się mówi, że siedzunia sosnowego nie sposób doczyścić, potem z piachu, z igieł, z jakichś brudów, liści, ale zależy jak rośnie. Tutaj rósł w mchu, więc nie, nie będzie tak bardzo zabrudzony. Natomiast ostatnio przekonałam się, że siedzunie sosnowe potrafią być robaczywe i teraz już każdemu będę się bliżej przyglądać. W Lubuskiem koło Gubina kilka tygodni temu znalazłam siedzunia sosnowego giganta, ale okazał się robaczywy. Mimo tego, że był zdrowiutki, młodziutki, taki wspaniały. Sosny, jak widzicie. Tutaj grupa muchomorów rdzawo-brązowych. Niektóre z nich już podsuszone. Są to też grzyby jadalne, ale ja dzisiaj nie, nie będę zbierać muchomorów rdzawo-brązowych. Pokażę Wam tylko jednego. Od spodu oczywiście, chodźmy może do jakiegoś cienia. Od spodu ma blaszki, nie ma żadnego pierścienia na trzonie i taki prążkowany beżowy kapelusz. Muchomor rdzawo-brązowy. Też w lesie sosnowym. Już dzisiaj to podgrzybki brunatne, takie raczej większawe, rozwinięte, ale dlatego jednego, przy którym stoję i na którego teraz sobie tutaj patrzę z ukosa, dlatego jednego naprawdę było warto tutaj przyjechać na taki spacer niedzielny. Jestem, jestem w niedzielę po południu, więc być może też trochę grzybiarzy przewinęło się przez te lasy tutaj w sobotę i dzisiaj rano. Nie wiem, ale ten jest cudowny, taki najpiękniejszy, jaki tylko może być podgrzybek brunatny. Zamszowiaczek, łepetynka taka beczułeczkowata, idealny, słoiczkowy. Widziałam, przeglądałam dzisiaj doniesienia na grzyby kropka p l. Ktoś pisał, że nie ma żadnej młodzieży, ale jak widzicie, trafia się młodzież też, także ciekawa jestem, czy to ślad, sygnał, że jeszcze coś się będzie działo niedługo, czy, czy niekoniecznie, czy jakieś takie ostatki. Chociaż o tej porze roku to powinno być wciąż rewelacyjnie. Właściwie to wrzesień i październik przecież najlepsze miesiące na takie tradycyjne grzyby. Wiecie co, ja Wam powiem, że ja tutaj widzę trochę więcej nadziei. Patrzcie, jakie maluchy. No tych to nie będę brała, ale zdecydowanie pojawia się jakaś młodzież. Jestem w takim małym dębowym lasku, w którym w zeszłym roku znalazłam po prostu kilkadziesiąt borowików szlachetnych. W tym roku jestem tutaj trzeci raz i dopiero pierwszy raz jest jakiś borowik szlachetny, ale już taki starszy. Wcześniej tutaj było po prostu Eldorado, ale oczywiście przejdę sobie ten lasek i zobaczę, co tu się dzieje. Może będzie jakiś jeden młody, ładny albo więcej. Małe sprawdzanko na łące pod koniec wyjścia. Tutaj jeszcze o wiele jaśniej niż w lesie. W lesie się już ściemnia, a dochodzi dopiero siedemnasta. No cóż, godzimy się z tym. <clears throat> Oczywiście na łąkę wybrałam się po to, żeby sprawdzić, są czubajki, kanie. Nie widzę kani. Można mówić kani, można mówić kań. Zauważyłam, że większość osób woli odmieniać kań. Ja akurat się jestem przyzwyczajona do kani. W każdym razie kani nie ma, ale jest za to purchawka oczkowana, taki ciekawy grzyb w kształcie kuli, dosyć sporej. Nie tak duży jak czasznica olbrzymia, ale dosyć imponujący grzyb. Ta już trochę starawa, ale wszystkie purchawki, jeżeli są białe w środku, nadają się do jedzenia. Ja zrobiłam, przyznaję Wam szczerze, kiedyś podejście do purchawki oczkowanej. Dla mnie była przepaskudna, ale nie jestem również fanką czasznicy, którą wiele osób się zachwyca. Fajna łączka, wszystko już się powoli kończy, rośliny, kwiaty przekwitają. No cóż, Znowu będziemy czekać na wiosnę. Z podgrzybkami ostatecznie całkiem się nawet rozkręciło. Wiadomo, to nie jest to, co o tej porze roku powinno być, co często jest, ale nie jest źle, jest o wiele lepiej niż się spodziewałam na początku. I są też właśnie te maluchy, wcale niekoniecznie tylko podgrzybki już w stanie zejściowym, takie kończące się, spękane. Takie też były, ale naprawdę jestem zaskoczona ilością całkiem ładnych, młodych podgrzybków, a niektóre są bardzo w fajnej formie, w dobrym stanie, niesamowicie wypasione i duże, wyrośnięte. Właśnie myślałam o tym, że na zakończenie bardzo miłym prezencikiem od lasu byłby ładny borowik szlachetny. Dzisiaj spotkałam dwa, tego jednego wielkoluda, którego już Wam pokazywałam, jednego podpleśniałego i robaczywego, a tutaj na zakończenie <laughs> bardzo ładniutki. Najpierw Wam pokażę, w jakim miejscu, w brzózkach. Przyszłam tutaj sprawdzić też, jak sytuacja z muchomorami czerwonymi, czy na dobre się rozkręciły, ale widziałam tylko jednego wcześniej. O, a czy tutaj widzę drugiego prawdziwka? Oj, chyba tak, takiego starego dziadka kompletnie podziurawionego, ale idziemy sobie obejrzeć takiego jednego ładniaczka. No i w brzózkach oczywiście mógłby być też jakiś ładny koźlarz do koloru ozdabiający mój koszyk. No powiem Wam, że jestem bardzo mile zaskoczona tym wyjściem. Myślałam, że będzie gorzej, a jest lepiej. Patrzcie na tego gagatka, jaki śliczny. Taka wypieczona beczka, bułeczka. Coś mi się zdaje, że mam dzisiaj pyszną kolację. A kuku, dzień dobry panie muchomorze. No nie ma tak wielu tych muchomorów, jak potrafi tutaj być. One uwielbiają rosnąć w brzozach. Kiedyś widziałam tutaj istne zatrzęsienie, ale pojedyncze sztuki są. Muchomor czerwony. Może piątego października spodziewalibyśmy się trochę lepszych zbiorów, ale po tym, jak się nastawiłam, po tym, jak to się zaczęło, to i tak jestem super pozytywnie zaskoczona. Udało się trafić na całkiem młode podgrzybki brunatne na koniec tego jednego ładnego borowika szlachetnego, prawdziweczka, jednego siedzunia sosnowego Tego ciekawego grzybka tutaj po prawej stronie, naprawdę bardzo pysznego, kiedyś chronionego, ale teraz już nie, od wielu, wielu lat. Z innych grzybów to tylko maślak żółty, ten tutaj, na którego patrzymy, żółty od spodu, i było kilka maślaków pstrych. A tak to nic się nie działo, ale i tak bardzo fajny spacer, polecam Wam. Warto się przejść, ale ja nie ukrywam, chodziłam z dobrych pięć godzin, może sześć, nawet nie, nie pamiętam dokładnie, chyba zaczęłam w pół do pierwszej, pół do pierwszej, a teraz mamy gdzieś w pół do szóstej. No to widzicie, trochę trzeba się nachodzić, ale warto. Pozdrawiam. Także jadę się pakować do domu, a jutro wybieram się w Beskid Niski. Myślę, że tam może się całkiem fajnie dziać. Z tego, co widziałam, to tydzień temu zaczęły się tam borowiki szlachetne. Nie wiem jak teraz, co tu się działo, co tam się działo, kiedy, kiedy ja byłam w Grecji. Mam nadzieję, że działo się dobrze, że przymrozki nie załatwiły tego, co się zaczęły, zaczęło rozkręcać. No, pogoda w ciągu następnych dni ma być całkiem przyzwoita, nie jakaś super złota polska jesień niestety, ale dwanaście, trzynaście, czternaście stopni. Mam nadzieję, że coś się będzie działo i myślę, że też będzie o wiele ciekawiej niż dzisiaj na filmiku. Pewnie będą yy, jakieś grzyby z rodziny wodnichowatych. Yy, może coś innego kolorowego, fajnego. Zobaczymy. No i będzie niespodzianka. Trzymajcie się. Do następnego. Idźcie na grzyby, na spacer, powdychać świeże powietrze. Miejcie się dobrze. Pozdrawiam Was i ściskam bardzo serdecznie. Widzę, że tych kulek, purchawek oczkowanych jest tutaj więcej. Taka przyjemna łąka. Ale łąki górskie, na które się wybieram, mogą być jeszcze przyjemniejsze. A kolejna purchawka oczkowana. Chyba jeszcze tutaj. Ale jak widzicie, kań, kani nie ma. Jedna była w lesie. Starszawa już taka. Jeszcze parę słów o Grecji. Aż trudno uwierzyć, że wczoraj rano, właściwie wczoraj aż do popołudnia byłam w Grecji, a teraz jestem koło Milicza. <laughs> Ech. No w Grecji pogoda też nie rozpieszczała, szczerze mówiąc. Więcej tam chyba padało niż nie padało. Wrzucałam taki filmik, bo jednak te kolory tam, te pastele, te niebieskości, te turkusy, a jeszcze niesamowita paleta barw była takich innych, których nie znam z tej letniej Grecji, bo z reguły tam jeżdżę latem. Zajrzyjcie, jeżeli macie ochotę się trochę doenergetyzować tymi kolorkami i tą wodą. No spełniło się moje marzenie, marzyłam o tym, żeby posiedzieć yy, nad wodą, gapić się na wodę. No nie dane mi było tak posiedzieć, posiedzieć po prostu kilka ładnych dni i się naprawdę nagapić, właśnie głównie przez tą pogodę, ale nie tylko, różne tam inne <laughs> atrakcje, o których nie będę się tutaj rozwodzić za bardzo. Mm, ale fajnie było. Nawet się zastanawiałam, czy teraz się nie wybrać jeszcze gdzieś na jakieś morze, pogapić, ale jednak yy, tak się poskładały okoliczności, że wyląduję yy, w tą drugą część urlopu właśnie na grzybowym wypadzie i myślę, że będzie bardzo fajnie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hejka. Wczoraj w Grecji, dzisiaj w Piękocinie, a jutro w Beskidzie Niskim, także niezły rozstrzał. Taki urlopik, jak zwykle u mnie październikowy. Pozdrawiam Was. Pa.